Witam Was w odcinku przedmeczowym z Mołdawią. Dzisiaj sobie podsumujemy wszystkie mecze, które graliśmy z tym krajem yy, oraz wyniki. W tej chwili widzicie pierwsze dwa mecze, w którym pierwszy wygraliśmy dwa jeden, w drugim trzy zero. Kolejny plik to jest w dwa tysiące jedenastym graliśmy, wygraliśmy jeden zero. Później w dwa tysiące dwunastym wygraliśmy dwa zero, później zremisowaliśmy w dwa tysiące trzynastym i w dwa tysiące czternastym wygraliśmy jeden zero. Y, tutaj mamy napisane, jakie były rozgrywki. Tutaj mamy rozgrywki do eliminacji świata, mecz cztery. A tutaj mamy mecze towarzyskie. Zagraliśmy dwa, wygraliśmy dwa razy, strzeliliśmy dwa gole. I tutaj mamy ranking FIFA, tutaj na czerwono jest Polska, a na niebiesko jest tutaj Mołdawia. To jest dla dwa tysiące jedenastego. Kurde, zrobiłem źle pliki. I w ogóle ciekawe, czemu jest to tak wysoko. Na piąte miejsce to mieliśmy w dwa tysiące siedemnastym bodajże, ale dobra. Yy, tak podsumowując, yy, w następnym klipie pokażę wam mniej więcej, jaka jest średnia goli na mecz. Teraz widzicie średnią goli mecz, na mecz Polski oraz Mołdawii. Jest to mała liczba dosyć, bo Mołdawia także nawet jednego gola na mecz nie strzeliła w tym rankingu, a Polska lekko ponad półtora. Liczymy to w kalkulatorze, jestem za głupi, żeby to policzyć we własnym łbie. Co jeszcze, no? Ja obstawiam wynik trzy jeden dla Polski, ale jak Mołdawia wygra, to nie wiem, kurde. Śmiesznie będzie, naprawdę. Dobra, widzimy się na odcinku pomeczowym, to się pojawi najpewniej jutro, bo dzisiaj mi się nie będzie chciał nagrywać około dwudziestej trzeciej. Yy, więc no, chyba że będzie naprawdę jakiś chory wynik, to będzie taki nawet co. Siema!